A co do DNA, ja osobiście <laughs> mam taką rozkminę, którą gdzieś tam doświadczyłem, czytając pewną książkę. Wyobraź sobie, że jest pierwsza komórka na Ziemi, która jest powiedzmy planktonem.
Mhm.
To jest mi tak najbardziej znana pierwsza komórka, jaka się pojawiła na Ziemi, która miała gdzieś tam później przynieść życie następne w ewolucji.
Mhm.
I teraz każdy z nas jest takim łączeniem DNA od tych pierwszych komórek po nas samych, jako ludzi.
Tak.
I teraz to, co mówisz z tym, jak się nazywał ten termin? Neurogeneza?
Neurogeneza. Mhm.
W ogóle super, będę musiał sam sobie sprawdzić też zagadnienie. Uważam, że mamy w sobie bardzo wiele zdolności ukrytych, bardzo wiele różnego rodzaju zainteresowań, też traum właśnie, które mogą być w nas ukryte jako różnego rodzaju zdolności albo rzeczy do przepracowania. I myślę, że teraz właśnie przyszedł taki czas, tak jak był okres renesansu w średniowieczu, po średniowieczu chyba z tego co kojarzę, to uważam, że teraz jako ludzkość byliśmy w pewnego rodzaju dobrobycie, czyli w tym wyżu i to, co się teraz dzieje, to, że system zaczyna nas coraz bardziej zniewalać, to, że zaczyna być wprowadzana kontrola elektroniczna, wyjście z gotówki i tak dalej.
Mhm.
Uważam, że my znowuż jako społeczność spadamy, ale uważam też jednocześnie, że w momencie, kiedy my spadniemy i zostaniemy rzeczywiście zniewoleni, jeśli można tak to nazwać, to wyjdziemy z tego jeszcze bardziej ulepszoną jednostką jako człowiek niż wcześniej. Myślę, że na tym to w ogóle polega.
Przyjdzie kolejny Jezus.
<laughs> To jest ciekawe stwierdzenie, tak, że może przyjść coś takiego, co nam gdzieś tam. No właśnie, co na ten temat ma w ogóle Biblia do powiedzenia, to też jest kolejny bardzo ciekawy temat. Nie wiem, zostawiam to, ja się osobiście troszkę obawiam tego, co się dzieje, aczkolwiek no czas pokaże, jak to się wszystko poukłada, nie?
Mhm.
Jak to wszystko.
Właśnie tak, bo fajnie możemy teraz przeskoczyć, bo powiedziałeś właśnie o różnych ukrytych funkcjach, umiejętnościach. W ogóle co do samego DNA, polecam ci też, na Netflixie jest dokument Foton chyba się nazywa i tam jest właśnie też poruszone ta kwestia DNA, no bo wiesz, DNA jest z aminokwasów różnych tam, najpierw aminokwasy jakieś musiały powstać i jakby jak te cząsteczki w jakiś dziwny, wręcz świadomy sposób dążyły do coraz to bardziej skomplikowanych systemów, które pozwalają im zebrać i jakby przetransformować, zachować i zakodować jak największą ilość informacji przez jak najdłuższą ilość czasu.
Mhm.
I dlatego wiesz, jakby to wygląda trochę tak, jakby DNA zbudowało sobie te wszystkie ciała, żeby móc zbierać więcej informacji i się coraz to bardziej rozwijać.
Co jest, bo wiesz, jakby zaczynamy od dosłownie aminokwasów, jakichś takich kurwa atomów, pierwiastków i trafiamy gdzieś po drodze tej całej ewolucji, tej całej drogi pseudoświadomej, nieświadomej, bo wiesz, my jesteśmy niby świadomi, ale tak naprawdę, jak my doskonale oboje możemy powiedzieć, po psychodelikach, jesteśmy bardzo mało świadomi na co dzień.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Więc ile tam jeszcze tego jest? Ale wracając do umiejętności, przez ewolucję i tak dalej, w naszym DNA, po co jest nam DMT w głowie? Ja właśnie gdzieś tam argumentowałem, jeżeli oglądałeś ten odcinek, że to może być właśnie jakaś forma bardzo zaawansowanej lub pierwotnej wręcz komunikacji, tej czystej świadomości, powiedzmy wyrwanej poza konstrukcję trójwymiarowej przestrzeni, do której jesteśmy przyzwyczajeni. I to jest miejsce, w którym umysł człowieka, świadomość człowieka, świadomość rośliny, świadomość robaka, świadomość grzyba, świadomość nawet całej planety może żyć w zgodzie, powiedzmy, i w harmonii jakiejś.
Mhm.
I czy, no nie wiem, tak to jest jeden z moich pomysłów. Czy ty masz jakiś pomysł na to, dlaczego mamy DMT i dlaczego możemy po pierwsze, dlaczego mamy je cały czas, co ono nam daje w życiu na co dzień i po drugie, skąd te bardzo niewyjaśnialne ich nie traumatyczne, ale drastyczne doświadczenia związane z, czy to z DMT, czy powiedzmy wiązaniem psylocybiny z naszymi przekaźnikami, powiedzmy tak, znaczy neuroprzekaźnikami, gdzie są wymieniane.
Mhm.
Dlaczego to działa i dlaczego, po co mamy właśnie te doświadczenia, albo skąd one są?
Mhm. Wiesz co, ja mocno poczułem to, o czym mówiłeś na temat połączenia. W ogóle to jest mega ciekawa teoria, ja ją wręcz czuję. Moja logika może tylko powiedzieć, że to jest teoria, ale ja gdzieś tam sercem czuję, że masz rację.
Mhm.
Jest taki termin używany w tematyce duchowej jako kroniki Akaszy.
Mhm.
I uważam, że taki DMT może być dosłownie tym, co doświadcza przez moje ciało jako Norbert, przez twoje jako Piotrek, czy każdego słuchacza. I to jest mega ciekawe stwierdzenie, stary. Też wspomniałeś na którymś z podcastów, iż DMT znajduje się w bardzo wielu stworzeniach. Mówi się o tym, też właśnie w tematyce duchowej, że jest to pierwiastek duszy. Czuję to.
Mhm.
Bardzo mocno to czuję. Myślę, że to jest w jakimś sensie może nie tyle Bóg, bo nie chcę gdzieś tam sugerować, nie do końca sam wiem. Aczkolwiek uważam, że to może być to, co rejestruje DNA, tak naprawdę replikuje w każdym momencie. Nawet teraz, kiedy my rozmawiamy, białka są używane do tego, żeby replikować doświadczenia, żeby ten zapis jakby informacji narastał.
Mhm.
My DNA tak naprawdę budujemy w każdym momencie i uważam, że to wszystko, co się dzieje, jakby ma na celu przynieść jak najwięcej informacji do ogólnej, kolektywnej świadomości, czyli tutaj też mi przychodzi możliwość do DMT.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, że to może być jakby tym takim elementem spajającym tą świadomość wszystkich istot w ogóle, nie?
Mhm.
Myślę, że to jest dobry trop. Ja też osobiście czuję, że może być tak, że jakby tych wymiarowości jest o wiele więcej. <laughs> Doświadczyliśmy, myślę, tego, że jest ich troszeczkę więcej.
Mhm.
<laughs> Tak gdzieś tam. I uważam, że DMT w ponadprzeciętnych ilościach może pozwalać wyjść. Jest tak zwany ten element przejścia. Też o nim opowiadałeś. I nie doświadczyłem go, aczkolwiek uważam, po doświadczeniu z innymi psychodelikami, że może to być moment, w którym ta boska świadomość, inteligencja pozwala doświadczyć tej osobie, dlatego ma możliwość taka osoba w ogóle doświadczyć większej ilości DMT, żeby przebić się i zrozumieć, że tak naprawdę to wszystko, co tutaj jest, jest pewnego rodzaju tylko percepcyjną iluzją, która nam pozwala doświadczać.
Mhm.
To, czym jest DMT, jest bardzo ciekawym zagadnieniem i uważam, że może to być też jakby taki łącznik z tym wymiarem, że jakaś inteligencja we wcześniejszych wymiarach postanowiła, że stworzy sobie doświadczające żyjątka jak w laboratorium.
Mhm.
Damy im cząstkę siebie, żebyśmy mogli sami też obserwować przez ich ciała, jak to wszystko wygląda i budować jednocześnie w ten sposób wydarzenia, bo jakby nam się wydaje często, ja tak osobiście uważam, że nam się wydaje, że doświadczenia są nasze, kreowane przez nas, ale tak naprawdę do naszego umysłu co chwilę wpadają nowe pomysły. To nie jest tak, że ja sobie sam pomyślę o tym, że coś idę zrobić, mi to przychodzi, no nie?
Mhm. Mhm.
To jest.
McKenna mówił, że połowę czasu jak myślisz, że myślisz, tak naprawdę słuchasz.
<laughs>
I pytanie, kogo słuchasz.